Dobra, witam serdecznie. Dzisiaj 4 razy wielka pensja i gruby cash. Razem to będzie 130 zł wydane. No. 130, jak dobrze policzyłem. Zaczniemy od tej małej. 18 numerek. Szukamy co? Liczb, szukamy worka, szukamy portfela. Portfel mnoży? Tak, mnoży, dwukrotność przypisanej. Ja cię, ale by byłaby tyle kasy, można było wygrać. Dobra, jakie tu mamy liczby? Dobra, szukamy 12, 22, 26, 15, 29. A mamy tak, 23, czyli obok. 35. O, nie widać. Dobra, teraz widać, teraz będzie widać. Muszę wyostrzyć, żeby się nie psuło. Dobra, 36, 16. Nie ma 16, jest 15. 19 nie ma. 14 nie ma. 34 nie ma. 11 obok. 33, 1, 21 obok. 38, 32, 24, 13 obok. Dobra, ostatnia linia. 31, 27 obok, 37, 8 i 28 obok, czyli tutaj pusto jest. Gdzie są te? A tu mamy HMF. Kontrolna, czyli pusta zdrapeczka. Puszcza, puszcza, puszcza. Odkładamy na bok. Wielka pensja, pierwsza z czterech, z numerkiem 19. Tutaj formalności pokażę. To szukamy.
Do radia idź.
Wszystko się nagrywa, wszystko coś, co mówimy. Piłka, klucz, parasol, łódka, pik, Cytryna. Koniczyna. Kwiat. Śliwka. Diamenty. Ciężko się drapie tą zdrapkę. Awokado. Muszla. Narty. Podkowa. Piłka. Nie, perła. Sorry. Teleskop. Karo. Ananas. Winogrono. Korona. Trefl. Wiśnie. Gwiazda. Arbuz. Zegar. Słońce. Jeszcze 4. Szanse. Na razie pusto. Tęcza. Jabłko. Biedronka i świnka. A w bonusie mamy dzwonek, czyli pusto zdrapeczka. Chyba że coś przeoczyłem, ale raczej nie. Kontrolne sprawdzimy. Mamy G. Mamy jedno G. No nie ma więcej kontrolnych. Tylko nie muszą tak pochować te kontrolne. Czy ja nie widzę tego G? Gdzie to jest to G? Jest tutaj C. Dobra, mamy CG. Zdrapeczka pusta. J. Numer 19 pusty. Odkładamy na bok. Kolejna to jest z numerkiem niskim, 5. Tak. Niszczarki. Do niszczarki. Szukamy odpowiednich symboli, których szukamy, nie? No ale na razie mamy biedronkę. Śliwka. Słońce. Trefl. Jabłko. Świnka. Karo. Zegar. Narty. Wiśnie. Parasol. Łódka. Teleskop. Kwiat. Cytryna. Podkowa. Awokado.
Diamenty. Klucz. Tęcza. Pik. Korona. Gwiazda. Piłka. Winogrono. Chmura. Perła. No nic nie ma, pusta zdrapeczka. Może jeszcze coś do końca drapiemy, może coś na końcu będzie. Muszla. Ananas i arbuz.
A w bonusie
Mamy dzwonek. Puściutka. Co my tutaj mamy? M. G. I kontrolne różne, puściutka zdrapeczka. A tutaj sobie dam na dół. Na dół. Dobra. Kolejna z numerkiem 4. Dobra, co szukamy? Szukamy, szukamy. Ananas. Trefl. Zegar. Teleskop. No ta, parasolka. Klucz. Cytryna. Piłka. Korona. Tęcza. Chmury. Jabłko. Arbuz. Trefl. Nie, karo. Wiśnie. Śliwka. Perła. Winogrono. Awokado. Świnka. Gwiazda. Narty. Narty to jak plik wygląda. Muszla. Biedronka. Diamenty. Kwiat. A nie, koniczynka i kwiat.
Dobra.
I teraz jeszcze trzy. Podkowa, słońce i ostatnie tutaj mamy pik.
A w bonusie? Mam nadzieję, że kasa.
<laughs> A nie, kości. Trudno. Zdrapeczka przegrana. To już jest trzecia, tak? Trzecia z czterech. To jeszcze jedna została. Mamy kontrolne D.
Coś ostatnio chowają te GD. Dobra, pusta zdrapeczka. Niestety, no. Z numerkiem 15. Czwarta, ostatnia zdrapeczka. Może tu będą te 2 miliony. Zegar. Piłka. Kwiat. Świnka. Wiśnie. Podkowa. Parasolka. Ananas. Awokado. Diamenty. To diamenty mogliby płacić. To chyba by w każdej była wygrana. Winogrono. Cytryna. Klucz. Gwiazda. Tęcza. Pik. Karo. Arbuz. Śliwka. Słońce. Piłka. Mrówka. Biedronka. Łódka. Muszla. Korona. Narty. Znowu myślałem, że ten plik. Bo wyglądają jak plik te narty. Teleskop. Jeszcze 3. Jabłko. Chmury i ostatnia to trefl. O, puste drapeczki, nie wiem. Dobra, sprawdzamy ostatni bonus w ostatniej zdrapce. Rower. No nie ma nic w tych zdrapkach. Trudno. Żyje się dalej, nie? Co my tu mamy? Jest jedno G. Jedno nic tam nie mówi. No nie ma tych. C. G, C. Kontrolne, czyli zdrapeczka pusta. No to co? Wygraliśmy ostatnio 130. 130 wydane na 5 zdrapek. Na 5 zdrapek. 4 wielka pensja bankiera i gruby cash. I wszystkie zdrapeczki puste. Niestety. Na razie.